Okej, jedziemy z tym koksem.
Mamy waszego szefa, to znaczy prezesa. Jeśli chcecie go odzyskać, musicie spełnić nasze żądania.
Powiedz o chłopcach.
Zaraz. Po pierwsze, żądamy... Cicho! Żądamy skrzyni złotych monet w niskich nominałach.
I chłopców.
Zaraz. Po drugie, biżuterii. Całej szkatuły biżuterii, najlepiej diamentów.
Chłopcy.
Kurde, no zaraz, nie? I trzech młodych mężczyzn zdrowych.
Weź czterech, mogą się przydać.
Make it five.
I batona czekoladowego.
Okup zostawcie jutro w samo południe pod pręgierzem na Starym Rynku. Inaczej on zginie. Dobra, nie?
Nie zaszkodzi mu.
No, zaszkodzi. Wyłącz kamerę.
Mamy to.
No to się wyłącza. No.
Okej, kto to w ogóle jest?
Wiesz co, nie wiem, no zgarnęłam z chodnika dzisiaj.
<laughs> A to komu to wyślemy?
Wszystkim, no ktoś na pewno zapłaci.
Dobra, już wyłączone. Mogę go zabić?